Zobaczcie. Ej, w sumie tutaj wygląda, jakbym miał kolorek, ale nie mam już praktycznie w ogóle. Tu chyba takie dwa pasemka mi zostały. Byłem dzisiaj u znajomego, obciął mnie, bo już no nie dałem rady z tą fryzurą, masakra. No a salony wszystkie są zamknięte, więc do takiego, wiecie, profesjonalnego salonu się pójść nie da, zrobić eleganckiej fryzury i kolorków, więc na razie będę naturalny. Tom fucking Shelby. Elo. Dzisiaj jest dla mnie ważny dzień, bo będziemy starali się, próbowali ustalić, co w najbliższym czasie robić. Nastały takie ciężkie czasy, można by rzec, dla twórców, dla youtuberów, bo ten nasz lockdown tutaj w kraju trwa w nieskończoność. Nie za bardzo można coś robić. No i tak siedzimy. Czytamy książki, oglądamy seriale i chillujemy bombę. Dzisiaj jest dobry tego dzień do chillowania bomby, ale też trzeba coś popracować, nie? Mam nadzieję, że pójdzie dobrze.